No siema, jak tam? Pracujesz? Pracujesz? Bo wiesz, bo ja nie. Wybraliśmy się w trasę. Tak sobie, prywatnie. W trasę się wybraliśmy.
Ale ty nie kierujesz.
Ale ja nie kieruję. Stwierdzamy fakty. Tak? A ty masz śliczne oczy.
Stwierdzamy fakty.
Stwierdzamy fakty. Pierwszy przystanek. Praga. Mały update. Pierwszy przystanek to...
Kibel na stacji benzynowej!
Pierwsze spostrzeżenie. Czeskie oznaczenia autostrady są zielone. Nawet na nawigacji. Prazi si policji zachrate epopej. Mój czeski jest coraz lepszy. Wiecie, co to jest? Powiem wam, że jeżeli chodzi o przekąski w drodze, jestem fanem takich rzeczy. Wołowina lekko solona, lekko pieprzona i suszona. 100 gram produktu jest robione z 280 gram mięsa. Lepsze od chipsów jakichkolwiek. Tam jest Praha. Tam jest Praha, tam mieszkają Prażanie. Moi drodzy, czy spaliście kiedyś w kanarku? Bo ja dzisiaj będę spał w kanarku.
Jesteś na miejscu.
Jak słyszycie, jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy w hotelu w Pradze. Pierwsze co zrobiłem, to urwałem klamkę od drzwi. Ona sama wylatała. Moi drodzy, mamy godzinę 18:20.
Późno.
Późno i wybieramy się mimo wszystko na Stare Miasto, bo w Pradze spędzimy tylko ten jeden wieczór, tak? Więc koniecznie musimy dobrnąć na most Karola i na Stare Miasto. Tam chcemy zjeść fajną kolację. Słuchajcie, nigdy nie sądziłem, że ja będę w Pradze. No, gdzieś tam po głowie chodziło, że fajnie byłoby pojechać, ale koniec końców nigdy człowiek nie miał się jak wybrać. A tu proszę. Moi drodzy, jesteśmy w Czechach. Jesteśmy w Czechach, jesteśmy w Pradze i teraz, prawda, zwiedzanie z nawigatorem, proszę Państwa, jesteśmy pod jakimś kościołem jesteśmy, proszę Państwa. I tu, proszę Państwa, za mną widzicie oto jakieś rzeźby. Jakieś rzeźby, prawda, w Pradze, na Starym Mieście. No ma to sens, prawda?
Słuchajcie, jesteśmy w tej chwili w Pradze w sklepie, który nazywa się Candy Miners. I powiem wam, że jestem zachwycony po prostu. Dlaczego ja jak byłem dzieckiem, to ja w takim sklepie nie mogłem być? Dlaczego? Tu jest wszystko. I są ciuchcie. Dużo ciuchci.
Zobaczyć.
Wagony pełne słodyczy.
Zobacz, jakie kamienie.
Słuchajcie, skoro jesteśmy w kopalni, tak? No to przede wszystkim muszą być kamienie szlachetne i złoto.
Złoto. Znalazłam złoto.
Mamy prawdziwe złoto. Jesteśmy w Pradze, więc nie każdego muszą interesować tylko i wyłącznie zabytki, tudzież sklepy ze słodyczami. Sklepy z trawką. Dużo trawki. W cholerę trawki, wszystko legalne. Tych sklepów z tym magicznym produktem, więc postanowiłem go odwiedzić. Życzcie mi miłego wieczoru. Krecik. Ach jo. Patrz, ile krecików. Ej. Ach jo. Tam zmierzamy. Idziemy na most Karola. Karola Wielkiego. Pytacie, dlaczego powiedziałem, że idziemy na most Karola Wielkiego? Bo to jest wielki most, to jest kawał mostu.
Zobaczmy menu. Słuchajcie, moi drodzy, skoro jesteśmy na Starym Mieście, na Starym Rynku w Pradze, wypadałoby zjeść coś typowo praskiego, typowo czeskiego. Trafiliśmy do restauracji Kozlowna a propos. Jesteśmy w restauracji, która tak naprawdę jest, której właścicielem tak naprawdę jest właściciel browaru Kozel. To nie może się nie udać. Moja małżonka dłubie właśnie kaczuszkę, prawdopodobnie pyszną. Ja mam gulasz praski i do tego knedliczki. No i ciemne piwo do tego, bo gulasz też jest na ciemnym piwie. A po wyśmienitym posiłku, moi drodzy, historia jednego małego koziołka. Koziołek, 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 koziołek. Koźlaczek z taką pianką. Wasze zdrowie, moi internetowi koledzy i koleżanki. Siemanko, moi drodzy. Witajcie dnia drugiego naszej wyprawy. Więc tak, wczoraj Wczoraj nie kręciłem już więcej, bo po prostu bateria mi się skończyła. Wróciliśmy do hotelu i muszę wam powiedzieć, że Praga zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Bardzo pozytywne wrażenie. Jedno jest pewne, trzeba tu będzie wrócić. Na dłużej. Na dłużej zobaczyć te wszystkie fajne rzeczy w dzień. Zobaczyć dużo innych fajnych rzeczy. Ile my po drodze fajnych muzeów mieliśmy. Łącznie z Muzeum Legend i Duchów Miejskich, praskich. Niesamowite rzeczy. No a teraz co? A teraz to śniadanko. Jedziemy, moi drodzy. Jedziemy do Zakopanego. Kowanko, zanim wyjedziemy dobrze z Pragi. Jedna rzecz, słuchajcie. W Czechach jest zatrzęsienie stacji. Na autostradzie koło Pragi, tutaj w ogóle jak się jedzie, to co 2-3 km jest stacja benzynowa. Ja jestem w szoku. Na niemieckich autostradach tyle tego nie ma. Nie ma tego. Szok. Będzie tego.